Siema, siema, z tej strony AdoVski, to jest kolejny odcinek na naszym kanale. Odcinek z pierwszej serii poradników dotyczących grafik na telefonie, czyli jak robić grafiki na telefonie. A dzisiejszy odcinek dotyczy programu Pixellab, czyli jednych z dwóch programów, w którym robię grafiki. Ale w Pixellabie jedyne co robię to napis, bo można dużo czcionek wgrać, a w Pixellabie nie da się em, różnych czcionek innych z internetu wgrać, a w Pixellabie się da, dlatego go używam. Pixellab, ten program możecie pobrać ze sklepu Play bezpłatnie, a Photoshop Touch, którym robię grafiki, no niestety wycofali ze sklepu Play, więc da się tylko z internetu pobrać. Link oczywiście do tego, którego ja korzystam, jest w opisie, ale on jest tylko na wersję osiem zero Android. Więc jeśli macie większą, to nie będzie wam chyba działać. Jesteśmy w aplikacji Pixellab, czyli w tej, której robię napisy. I jak pobierzecie tą aplikację ze sklepu Play, to macie właśnie tak jak ja mam, czyli jakimś tam tłem, które jest zbyt ładne, i napis, który ma domyślną czcionkę z Pixellaba, czyli dokładnie taką jak widzicie. Możecie tym ruszać i tak dalej. I wam pokażę wszystkie opcje w tym Pixellabie, bardziej te główne opcje, które potrzeba do robienia napisu, jak wszystko działa i jak robić też te napisy lepsze i tak dalej, jeśli nie ogarniacie. Pierwsze co trzeba zrobić, jak właśnie wchodzicie do Pixellaba, to usunąć tło. Macie w prawym górnym rogu taki pasek, tu jest A, jakiś taki figura i właśnie takie dwa kwadraty połączone, można powiedzieć. Ta ja tu łączący coś. I tutaj macie od tła i jak robicie napis, to ma być transparent. Macie tutaj właśnie dwie kropki. Tego nie korzystacie, chyba że wam utnie tekst tak o. I myślicie dlaczego, to musicie to przesunąć na maks do prawej i wtedy będzie tekst tak, no równo, można powiedzieć. No tak. Drugą kropkę naciskacie na nią i ją przyciągacie, to powiększacie tekst, ale jest też od tego opcja, żeby właśnie powiększyć tekst. I macie powiększony ten tekst, ale jak i też nie widzicie, to dajcie kolor na tło i wtedy widzicie lepiej ten tekst, jeśli macie właśnie cienką czcionkę, czy tam fonta. I, i opcją A, tutaj, którą pokazuję, jest właśnie od tekstu, od edytowania, usunięcia, kopiowania. Tutaj font, to front, to back, to raczej was nie interesuje, bo to jest od warstw, ale tutaj to niezbyt ma, to niezbyt jest potrzebne do robienia napisu, tak szczerze. I macie też tu opcję position, czyli to po prostu przesuwacie lefajkami, relative position, czyli takie inne Przesuwanie można powiedzieć, size, czyli właśnie to od wielkości tekstu. Tylko musicie oczywiście dać tak, żeby się zmieścił w tym okienku i nie wychodził poza to białe, bo wtedy wam utnie tekst po prostu. I zawsze dajcie fajkę, jeśli coś zrobicie, żeby wam to zatwierdziło oczywiście. Tu kolor tekstu, tu padding, czyli mm, po prostu przechylanie tekstu można powiedzieć. A to można robić... Nie, to nie jest przechylanie tekstu. Nie wiem, tej opcji nie korzystam ogólnie. Ale była jeszcze opcja taka padding, ale to jest chyba w style, tak, tutaj jest styl, czyli możecie sobie pogrubić tekst, przechylić, podkreślić, jest fajnie prawie. I jak właśnie wam jeszcze widać tutaj, że ucina te ostatnie litery. Przede wszystkim co musicie zrobić, to usunę, bo nie chce mi się tak znowu robić. Tutaj edytujecie i tutaj właśnie wpisujecie, co chcecie mieć, ale zawsze jak tu wpisujecie, to klikacie spację przed i po tekście. Jak napiszecie na przykład test, yy, no, no test po prostu i spację po, to wtedy jest więcej miejsca i poza tą kratkę, co no kwadrat, który otacza tekst, nie wyjdzie, jeśli macie jakiś font taki dziwny. No czasem po prostu trzeba parę spacji dać, żeby wam właśnie się zmieściło po prostu. I sobie to powiększymy, żeby był dobrze, dobrej rozdzielczości, jakości, bo im mniejszy tekst, tym gorsza rozdzielczość tego tekstu, więc zawsze starajcie się robić jak największy, ale się, żeby się zmieścił w tym okienku oczywiście. Da się też zmienić wielkość tego okienka, ale raczej nie polecam, bo to zbytnio nie zmienia dużo, więc po prostu na tym domyślnym okienku też można robić. I jak chcecie dać jakiś font, to dajecie tutaj, no tutaj są gdzie te opcje, gdzie edytujecie, tu usuwacie, tu kopiujecie, jeśli chcecie drugi tekst z tym samym fontem i o tej samej wielkości, to kopiujecie i edytujecie i wpisujecie co innego. Y, tutaj usuwacie i też na przykład jeśli font y, źle wygląda, jeśli napiszecie małą literą, ale nie chcę wam się pisać z caps locka, no bo nie wiem jak to inaczej nazwać, jak to po prostu caps lock. Tutaj są też opcje y, do usuwania, to jest kosz, cancel, czyli to co napisaliśmy, że, że tego nie zaliczę, to zrobiliśmy, tak to mogę wytłumaczyć. I OK, czyli zatwierdzanie czegoś, co wpisaliśmy, żeby to się zrobiło. Tak. I tutaj są też te dwie literki T i to jest caps lock, zmienia z małych liter na duże. I w niektórych czcionkach właśnie lepiej wygląda z caps locka, a czasem też więcej miejsca zajmuje. I właśnie jak wam utnie, to musicie tym przesunąć, żeby to było w całości. I sobie zmniejszyć.
Żeby to się zmieściło w tym kwadraciku idealnie. I tutaj są też fonty, do których teraz przejdziemy, które tu są domyślne z Pixel Laba, które jak pobierzecie, to też macie, ale też macie My Fonts, czyli te, które pobraliście z internetu. Też wam link dam do strony do fontów DaFont. Jeśli wam się nie chce wchodzić w link, to po prostu wpisujecie, wpisujecie DaFont razem chyba, albo osobno, nie wiem, i tak wam to wyszuka. I stamtąd możecie pobierać. Jak pobierzecie, to rozpakowujecie w pobranych i wam to dodaje do, no tutaj do fontów moich. Mam tu dużo, sporo fontów, naprawdę sporo. I są dwa typy fontów, tak to mogę rozróżnić. Jeden typ to jest taki, który uznaje polskie znaki. Czyli jak na przykład jeden, który mam i uznaje polskie znaki, to wiem, że jest Unisans Heavy, Italic Caps, In, Sans, Unisans Heavy, tak to mogę nazwać. I on uznaje polskie znaki, czyli jak napiszę w tym tutaj ukreskowane, to faktycznie tutaj jest ukreskowane. A jak dam inny font, który nie uznaje tych polskich znaków, dajmy, nie wiem czy, o, uznaje akurat ten, ten też. No na przykład kawa, no ten font nie uznaje. I tu na przykład w ogóle usuwa tą literę, że tu nie ma tej litery. A inne robią tak, że jeśli sobie dam na przykład o iStrike, o uznaje, o na przykład ten Alkix, to po prostu te U zostawia y, domyślne. Nie uznaje font, że to ma być w foncie, bo tej litery w foncie nie ma, więc nie zmienia tego U po prostu. A niektóre fonty usuwają, to są to mądrzejsze fonty. I w tym przypadku musicie zrobić tak, że mm, po prostu edytujecie i zamiast U dajecie po prostu O. I możecie sobie dać na przykład, może uznawać na przykład przecinek, ale wątpię, żeby to uznawało przecinek. Ale tu uznaję przecinek i ten przecinek sobie przerobić, żeby było nad O, albo po prostu dorobić w Photoshopie, żeby było U, albo po prostu zostawić te O. Bo i tak jak czytacie, to raczej yy, mało osób zwraca na to uwagę tak w grafikach. Yy, I wtedy tak trzeba dorobić, żeby to był polski znak w innych fontach po prostu. I tutaj na przykład też ucina ten znak, dlatego trzeba robić spację przed i po, jak piszecie, po prostu. I teraz wam, no też ucięło, tak więc przy takich szalonych fontach, można powiedzieć, trzeba parę razy dać spację i patrzeć, czy nie ucina wam, i tu akurat nie ucina. A sobie zmienię na Unisans Heavy, bo to jest najlepsza czcionka, taka początkowa, można powiedzieć.
Ja mam akurat na samym dole, ale to czcionki chyba randomowo się ustawiają, albo od kiedy pobraliście tą czcionkę. Nie wiem, jak to się ustawia, totalnie nie mam pojęcia. I tutaj dajecie sobie OK i jest ten test. I tutaj też jest parę opcji, jak na przykład y, stroke, który też jest w Photoshop Touch, ale tam jest upośledzony, można powiedzieć. Więc sobie jak dacie enable, to tutaj dajecie kolor, jaki chcecie tego. I tutaj stroke width, czyli grubość tego stroke'u. Yy, tak. Ale z tego raczej tak zbytnio nikt, nikt nie korzysta. Ale tutaj jest y, najlepszy ten stroke, bo w Photoshopie y, dziwny jest ten stroke, tak to można powiedzieć. I y, słabą jakość ma, tak to można też powiedzieć. Ale zbytnio z tego też nie korzystam. Shadow i Intershadow, tego też nie korzystajcie, to po prostu jest do robienia tekstu. I tutaj też z górnych opcji, yy, tutaj na tym niebieskim pasku, tutaj jest też do edytowania. Yy, no i, i no ten do edytowania tekstu, kopiowania wielkości, też zmieniania y, koloru, tak szybciej, żeby to zrobić, żeby nie szukać na tym pasku. I też możecie tym pokręcić. To. I tutaj też do usuwania, jak usuniecie, o tutaj musicie też potwierdzić, zapomniałem o tym, i potwierdzacie. Tutaj, tutaj macie też tą fajkę i wracacie do poprzedniego stanu tego, co zrobiliście. Tak jak na przykład y, wielkość dacie tak, dacie tak i chcecie z powrotem tą wielkość, dacie fajkę i wam wraca. Po prostu. Taki y, kontrol Z można powiedzieć. Tutaj powiększacie sobie to, a i tak macie, w sumie bardzo da się to powiększyć. W Photoshopie aż tak nie da się powiększyć. Photoshop Touch. Y, tutaj też jest siatka, żeby równo ustawić grafikę, ale to tylko jeśli dacie ten magnes tutaj. I wtedy usuwa zgodnie do tych linii, żeby był równo. I teraz jest na przykład po środku. Tutaj też są jakieś ustawienia tych lin, jak każda lina ma być, więc raczej tego nie polecam ruszać. Ale ogólnie wam tłumaczę, żebyście wiedzieli, co to robi. Tutaj są warstwy, jeśli macie dużo rzeczy, to sobie skopiujemy ten tekst i mamy... On jest na przykład, bo był teraz skopiowany, to on jest nad chyba. Tak dobrze wiem? Tak, jest nad. I tutaj jeśli przytrzymacie po lewej stronie na kropeczkach, to możecie przesuwać góra-dół, wiadomo. Tutaj też możecie ukryć, zablokować, żeby nim nie dało się ruszyć. Edytować, wiadomo, i usunąć. I tu też możecie ten, wiadomo, wiadomo.
I tutaj właśnie o tych um, to front, to back, że to przesuwam warstwami. Jeśli dacie sobie tak i dacie to back, to wam do, do dołu, to front, tu do góry. Jeśli nie znacie angielskiego ogólnie. I tutaj sobie wyłączacie te warstwy. Plusik jest do dodawania różnych rzeczy, tekstu, concrete date, stickera, shapes, y, from gallery to jest w ogóle ze zdjęć, ale raczej tutaj nic nie dodajecie, jak robicie tekst. I tutaj najważniejsza opcja to save'nijcie tego, czyli zapisanie e, tego napisu. Tutaj jest save i nie as project, tylko as image, czyli jako zdjęcie. Jeśli dajecie to format zawsze P N G, e, Dimension, czyli to jest quality. I jeśli chcecie dobrą faktycznie quality, to dajecie na ultra, to jakoś dużo miejsca nie zajmuje, e, a, a lepsza jakość jest tego napisu. Później Photoshop Touch. I później dajecie Save to Gallery i zazwyczaj wam wyskakuje reklama, jeśli macie internet. Tak jak mi teraz. No i chyba większość rzeczy tu już tak powiedziałem. Tutaj jeszcze jest do szerowania, czy do udostępniania tego tekstu, ale raczej tego nie, tak nie róbcie. Tutaj te y, dwa przecinki też tego nie klikajcie, bo to jest, to jest, nie wiem nawet co to jest. Nie, nie polecam. Y, tutaj ze styli ty, tylko tego nie korzystajcie, proszę, naprawdę z sampli nie korzystajcie, bo to gówno najgorsze. Yy, więc nie polecam z tego korzystać. Z tych sampli naprawdę nie, nie polecam. Są ble. Mam nadzieję, że komuś pomogłem i dobrze to wytłumaczyłem mniej więcej. Yy, oby, bo bo tak, yy, że ktoś może coś umie z tych grafik dzięki mnie, będzie umiał. No i to tyle. Trzymajcie się i do następnego. Elo!